Dzisiaj drugi dzień wyprawy. Wyszło słońce. Tutaj w takim domku spałem. Pyszne śniadanko. Jesteśmy przy Parku Zdrojowym w Horyńcu. Parę chwil, parę zdjęć przed odjazdem i ruszamy w drogę do Zamościa. A jesteśmy w miejscowości Nowe Brusno. To jest taka stara zabytkowa cerkiew. Pierwsze 22 kilometry za nami. Dziś jest drugi dzień wyprawy. Lecimy z Horyńca Zdroju do Zamościa. Po drodze będzie Narol, taka miejscowość. Będziemy przejeżdżać przez Roztoczański Park Krajobrazowy i dojedziemy do Zwierzyńca. Tam może coś się przegryzie i później dalej do Zamościa. Szlak jak zwykle bardzo dobrze oznaczony. Co jakiś czas są słupki ze znakiem Green Velo. A my wjeżdżamy do Jędrzejówki. Jest godzina 12. Przejechane prawie 40 km. Jedziemy dalej.
Ale niestety w miejscowości Narol była mała pomyłka, także pałac trzeba będzie zobaczyć w internecie. Już nie chciało mi się wracać, pojechaliśmy trochę inaczej. A teraz jedziemy w stronę miejscowości Józefów. Właśnie wjechaliśmy do Parku Krajobrazowego Puszczy Solskiej. Także cały czas lasy, klimat, tu stara linia kolejowa. Rozmawiałem z panem, mówił, że tylko jeżdżą pociągi towarowe i czasem jakieś turystyczne w weekend. Także co, jedziemy dalej. Jedziemy dalej do Józefowa. Nieoczekiwanie trafiła się wizyta w Muzeum Pożarnictwa, a później taka rzeka, która ma różne skałki, wodospady, ale niestety z rowerem tam ciężko dojść. Dlatego tylko krótki filmik w pobliżu. Wjeżdżamy do Józefowa, jedziemy do centrum, zobaczyć, co to za atrakcje tam są. Także do zobaczenia. Jesteśmy w Józefowie pod Urzędem Miejskim. Jest tu bardzo ładny rynek, różne rzeźby, piękna fontanna, pomnik bohaterów. Dużo turystów na rowerach. A jedziemy w dalszą drogę do Zwierzyńca.
Z pięknego Józefowa. Jeszcze wizyta była na Orlenie, podpompować koła i przesmarować łańcuch i w dalszą drogę lecimy do Zwierzyńca. To jest przedostatni przystanek we Zwierzyńcu. Tam też są atrakcje przyrodnicze, jest browar Zwierzyniec słynny na całą Polskę. Zresztą w klubie Korba na placu Matejki w Krakowie jest piwo z tego browaru. A potem już tylko do Zamościa. Ja ledwo skończyłem filmik, a tu już trzeba nakręcać drugi, bo atrakcje piękne. Zalew koło Józefowa albo jeszcze w Józefowie. Piękna plaża, ale pusta, bo dzisiaj trochę chłodno, tylko 20 stopni. Ale widziałem, że tam w tej budce się ratownicy kręcili. Także tędy biegnie szlak Green Velo. Właśnie tam, gdzie jadą na górce, tam jest mapka. I ten szlak sobie biegnie tutaj przez tą kładeczkę. I tu, gdzie stoimy, a tam w oddali można sobie zjeść coś dobrego. Tutaj jeszcze taki staw z trzcinami i rowerek podpięty do stojaka. A na końcu najpiękniejszy, chyba najfajniej położony miejsce odpoczynku rowerzystów. To jest właśnie tam, pod lasem, przy jeziorku. Bardzo piękne miejsce. Właśnie jedziemy z krajem Roztoczańskiego Parku Narodowego. Do Zwierzyńca zostało jakieś 8-9 kilometrów. Bardzo ładna trasa, przyjemna. Bardzo ładna okolica. Co chwilę noclegi, co chwilę agroturystyki. Także bardzo przyjemnie się tutaj jedzie. Jedziemy przez Park Narodowy Roztoczański. Zostało nam do Zwierzyńca jakieś 4 kilometry. Od czasu do czasu pojawiają się jacyś turyści, pieszo albo na rowerach. Także cała trasa bardzo fajna. Deszcz na razie nie pada. Wszystko w porządeczku.
O, dojeżdżamy do Zamościa. 110 km, na miejsce jeszcze jakieś 2,5 km na kemping, tam będą domki, szybki prysznic i trzeba zobaczyć starówkę w Zamościu. Podobno najpiękniejsza. Jesteśmy na rynku w Zamościu. Bardzo piękne miasto. Już trochę słońce zaszło, także nie jest do końca dobre światło.
Zjadłem sobie tam obiadek, wypiłem piwko i teraz jeszcze tu idę przez Stare Miasto, trochę tu kręcę, trochę zwiedzam, robię zdjęcia. Generalnie powiem ci, że Zamość to ten, no to też taka twierdza, fosa taka duża, mury potężne. W ciągu dnia to w ogóle można zwiedzać, nie?